Krzysztof Sarna, sporty...
Czekaj, bo patologia, czekaj.
Możesz z tym, spokojnie.
No dobra, jest co świętować.
Krzysztof Sarna, sporty walki.org, ze mną Piotr Pająk, siemanko.
Ała, mam palca wybitego.
Przepraszam, nie wiedziałem. Znajdujemy się na gali Fame MMA 10 tuż po zwycięstwie Adriana Polaka nad Dawidem Malczyńskim.
Właśnie patrzę, czekaj, chcę zobaczyć, co on trafił. Czekaj, czekaj. O, ale pięknie. Kiwka i level.
I pomyśleć, że to jeszcze w stójce, prawda?
No, popatrz, jaki był zasięg rąk i tak dalej. Jestem w szoku. Cieszę się, znaczy cieszę się. Dobra, nie byłem za nikim tak naprawdę, obydwu chłopaków darzę tą samą sympatią, bo prawie ich nie znam obydwu, także nie miałem jakiegoś faworyta w tej walce. Ale skończył bardzo pięknie, bardzo.
Mamy nowego mistrza. No ale nie będziemy rozmawiać tutaj ani o Adrianie Polaku, ani o Dawidzie Malczyńskim, a o tobie. No dzisiaj chyba plan zrealizowany i chyba tak naprawdę wygrana smakuje podwójnie.
To była podwójna wygrana. <laughs> 2-0. Nie, no cieszę się, naprawdę się cieszę. Zrealizowaliśmy swój plan, było ustalone, presja, presja do siatki, dociskamy, obalamy, pokazujemy jiu-jitsu, plan zrealizowany w 100%, bardzo się cieszę.
No właśnie, jak ty się czułeś w stójce?
No wiesz co, dobrze, ale ja nie chciałem się bić w stójce, bo mieliśmy założony plan, żeby nie było, i tak poszło trochę wymian tych ciosów, ale celowaliśmy w to, żeby bardziej pokazać tą siłę jiu-jitsu w tej walce. Ej, o, chodź do zdjęcia. <laughs> Mój brat się wstydzi kamer. Ej, czekaj chwilę, zaraz przyjdę. No, pokazaliśmy po prostu to, co mieliśmy zrobić. Świetny narożnik, Marcin Bandel, mój brat, Kamil Jenel też mi pomagał, Tomasz Makowski. Jeju, zapomniałem teraz. Rafał? Jezu, ja cały czas zapominam, kurde. Dobra, przepraszam bardzo, że zapomniałem. <laughs> Jeszcze jestem podekscytowany. Trenowaliśmy w Łodzi też. O, przepraszam. Kamil? Cały czas mi telefon dzwoni, nie odbieram od nikogo, bo wywiad za wywiadem. Fajnie, naprawdę fajnie. Zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić i jest super.
No właśnie, powiedziałeś teraz o swoim bracie. Ja go dzisiaj spotkałem tutaj gdzieś na korytarzu i powiedziałem mu powodzenia i pomyliłem się właśnie co do ciebie, więc chyba jesteście, no naprawdę jesteście tak identyczni, że nie rozróżniłem w ogóle.
Wiesz co, my nie jesteśmy właśnie identyczni, o to chodzi, ale mojego brata wczoraj na przykład kupę razy pomylili. Naprawdę, co gdzieś szedł, to cały czas ktoś mówi Piotrek, Piotrek, Piotrek. Nikt nie był przygotowany na to, że on to w ogóle będzie. No fajnie wyszło, no, nie ma co ukrywać. Ja go chciałem tu wziąć w końcu, chciałem, żeby zobaczył, jak to wygląda. No i mam nadzieję, że w końcu będzie chciał to zawalczyć też.
No właśnie, twój brat miał już okazję walczyć, czy jeszcze nie?
<laughs> Mój brat jest bardzo utytułowanym zawodnikiem, on walczy bardzo dużo lat, trenujemy od 10 lat razem, zawsze razem trenowaliśmy. No ale mam nadzieję, że mu się uda tutaj też zawalczyć. Jakby nie patrzeć, Fame MMA zarabia się dobre pieniądze, jest to wreszcie Płacą tutaj za to, co się robiło wiele lat. Nie tak jak gdzie indziej. Walczy teraz na przykład w innej organizacji, w Muay Thai Grand Prix w Londynie. Tam dostaje bardzo małe pieniądze, chociaż to jest najlepsza <laughs> organizacja tam Muay Thai. Ale mam nadzieję, że mu załatwi tutaj walkę i tu zawalczy.
W porządku. No i wyrównałeś swój bilans 1-1, zarówno w organizacji, jak i...
2-0. To co na papierze to się nie liczy, pamiętajcie.
No dobra, no ale powiedzmy, że rozmawiamy aktualnie o papierze. Wyrównałeś, no i tutaj pytanie, czy zanosi się na jakąś trylogię, czy raczej nie?
Nie, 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 na pewno nie. Na pewno nie. Alan idzie w swoją stronę, ja idę w swoją stronę i tyle. Ja w tym roku i tak nie zawalczę, ponieważ będę miał operację nosa za niedługo i pół roku będę wyłączony, także myślę, że styczeń, luty dopiero kolejna walka i już z kimś innym. Już nie chcę do tego wracać, chcę nowych przeciwników, chcę nowe wyzwania i tyle.
No właśnie, powiedziałeś, że będziesz włączony, co będziesz w tym czasie robił? Relaks, ale pewnie może...
Podróże, cały czas będą podróże. Już za niedługo ruszam w kolejną podróż, najpierw będzie 11 krajów Europy kamperem, później wylatuję do Ameryki Południowej, tam 5 krajów, później kraje arabskie, 4 kraje arabskie chcę zwiedzić i w listopadzie wracam do domu, do Tajlandii na parę miesięcy, relaks, biznes i będę się przygotowywał do kolejnych walk w fejmie.
No właśnie, miałem mówić, że podróż dookoła świata.
No, można tak powiedzieć, bo tak naprawdę jak ruszę kamperem teraz, to będzie Europa, chcę dojechać do Maroko, czyli będzie też trochę Afryki, później polecę do Ameryki Południowej. Jak się uda, to do Stanów na 2 tygodnie, bo mnie zapraszali. Później Azja, to oprócz Australii to by było prawie dookoła świata, jakby nie ukrywając.
Tydzień temu w niedzielę miałem z tobą okazję rozmawiać po raz pierwszy i nie przyszło mi do głowy takie pytanie, ale już mi przyszło. Skąd w ogóle pomysł na przeprowadzkę do Tajlandii?
Wiesz co, ja zawsze do Tajlandii, znaczy zawsze, ja kochałem Tajlandię od zawsze, odkąd pojechałem tam pierwszy raz, od 10 lat tam latam. Pierwszy raz jak przyleciałem w 2011 zakochałem się w tym kraju. To jest mój dom, moje serce jest w Tajlandii, mój dom jest w Polsce, ale serce w Tajlandii. Także to jest miejsce po prostu, w którym będę żył, w którym się, myślę, że się zestarzeję. Kocham Tajlandię, naprawdę kocham tych ludzi, jedzenie, wszystko to, co jest tam dookoła, no.
Tajski boks też?
Ojeju, no jasne. Tak naprawdę wiesz, ja wcześniej byłem zawodnikiem MMA, jiu-jitsu. Odkąd wyjechałem do Tajlandii, zacząłem robić tutaj, zacząłem robić Muay Thai. I tam jak walczysz w Muay Thai i trenujesz, to jest coś innego. Tam miałem wiele sytuacji takich, że jak mówiłem, że jestem, mówi się nak Muay, czyli zawodnikiem Muay Thai. <laughs> Nie podsłuchuj, nie podsłuchuj. <laughs> To wiesz, to jest zupełnie inaczej. Nie, koniec, koniec. Każdy w twoją stronę idzie. Po co, kurde, po co?
Nie, no nie, no dobra walka była, dlatego pytam, wiesz, no.
No, nie, no po co? Bez sensu.
Ale wiesz.
Nie, fajnie, fajnie, no.
A czułeś te ciosy? Byłeś podłączony tam?
Wiesz co, nie, pierwszym jak mnie trafił w tył głowy, Jakby trafił troszkę niżej, to mógłby mnie odłączyć. Trafił mnie akurat w górę, ja mam twardy łeb. Ale...
Bo tam już szedłeś na siatkę, wiesz, o co chodzi, tak jak byłeś podłączony.
No, bo ta wymiana się <laughs> to...
Tak. Myślę, że kurwa, że gdyby on zachował spokój, bo miałeś trochę błędnik naruszony, to mógłby to wykończyć.
Trafił mnie, no widzisz, no trafił mnie, no nie ma co ukrywać, że mnie nie trafił. Ale my mieliśmy właśnie plan, że do siatki, do siatki obalić i pokazać jiu-jitsu. No taki mieliśmy plan, no i tak wyszło. Ale on sam popełnił błąd. O, jak ja chwyciłem tą gilotynę, jak on by stał w tym, to ja bym tego nie docisnął, a że ja go trochę na bok kierowałem, on poszedł na bok, to się sama docisnęła.
Ja wiem, ale to nie miałeś od razu czystej szyi.
Nie, była czysta szyja, była, ale myślę, że jakby mnie docisnął barkiem, coś by zrobił takiego, wiesz, to no nie wiem, czy by klepnął, czy nie, ale mógłby jeszcze tam, wiesz jak jest, jak chwycisz gilotynę, to parę sekund i ręce puszczają. A on sobie to jednak, wiesz, troszkę docisnął.
Ja myślałem, że go nie poddasz, bo robiliśmy te gilotyny, powiem ci, kurwa, wiesz.
No. Popełnił błąd, no nie ma co ukrywać, no.
Popełnił błąd.
Ale wiesz, no każdy w swoją stronę teraz idzie i tyle.
Ale gratuluję, bo niełatwo jest pierdolnąć go gilotynką.
Nie, no, ej, wiesz co, ja gilotynek nigdy nie robię, to nie jest moje w ogóle, moje jiu-jitsu to są inne płaszczyzny, nie będę mówił jakie, ale nie gilotyny.
Ja też nigdy nie robię.
Gilotynę wyciągnąć to jest naprawdę, no, coś innego. Ale fajnie, fajnie było. Później poimprezujemy. <laughs>
Już powoli będziemy kończyć, poimprezujecie. No chyba szkoda, że ten puchar ma tutaj takie dziurki, bo pewnie z tego pucharu byś się dzisiaj na...
A by było tak, <laughs> whisky z kolą by się piło, no ale co, no jest jaki jest. A jest taki ciężki, serio, do każdego wywiadu idę i już aż mi ciąży. Nie wiem ile kilo on waży, ale trochę waży.
Słuchaj, no pewnie każdy zadaje ci to pytanie. Kogo byś sobie upatrywał? Czy tutaj na pewno gdzieś będzie ten Gamu, ale...
Nie, wiesz co, z Gamu ja się nie chcę bić, on też się ze mną nie chce bić. My ostatnio mieliśmy powiedziane tak, no, albo się bijecie, albo nie macie walki. No to nie było wyboru. Ja Gamu tak lubię, tak go naprawdę lubię, że ja się nie chcę z nim bić. Naprawdę, on ze mną też nie. Dlatego myślę, że dopóki ja się nie będę bił następny raz, znajdą kogoś i dla mnie, i dla niego i będzie dobrze. No chyba że później będziemy musieli znowu, no to okej, no jak nie będzie wyboru, no to okej, ale jak będzie wybór, to raczej wolałbym odchodzić od tej walki.
No ale no podrążę, myślałeś nad kimś czy nie bardzo?
Nie no, kogo mi dadzą, no to będę z nim walczył, no. Ja nie mam jakoś tak, przepraszam, nie mam jakoś tak, że wiesz, że z tym się chcę bić, z tym. Ja nie szukam tutaj konfliktów z nikim. Ja jestem zawodnikiem, który podchodzi do tego bardziej sportowo. Dostanę propozycję, zawalczę i tyle.
W porządku, dzisiaj wygra twoim zdaniem Kasjusz czy Norman Parke?
Wiesz co, powiem ci tak. Głowa <laughs> podpowiada oczywiście, że Parke. To jest tak doświadczony zawodnik, on walczył z najlepszymi w KSW, nie ma co ukrywać, walczył w UFC, Kasjusz jest amatorem, wcześniej walczył z chłopakami, którzy niedużo potrafią.
Kasjusz walczył w boksie, ma dłuższe ręce, ma doświadczenie jakieś tam lekkie. Oczywiście sercem jestem za Kasjuszem, bo jest Polakiem. Obydwoje gadają dużo złych rzeczy na wielu ludzi, no ale myślę, że doświadczenie wygra w tej walce.
W porządku, a jeszcze chciałbym też o jedno typowanie cię zapytać. Gala Knockdown Boxing Night. W walce wieczoru zmierzy się Adrian Szpilka, przepraszam, Artur Szpilka z Łukaszem Różańskim. Kto według ciebie tutaj wygrałby takie, kto wygra to starcie?
No ja to ze Szpilą jestem, wiesz, do Szpila jest... I... Kurde, nie wiem, wiesz co, na boksie to ja w ogóle, co do boksu to ja bym się wolał nie wypowiadać w ogóle, kompletnie, bo ja się nie interesuję jakoś boksem specjalnie. Wiesz, no Szpila jest chłopak normalny z ulicy i tak dalej. Chciałbym, żeby wygrał tą walkę, no ale co, wygra lepszy, no.
W porządku. Życzę ci miłego i wtory.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, trzymaj się.
Pozdrawiam.